Witam na kanale PigeonPoland. Mamy tutaj przygotowanie mieszanki do karmienia gołąbków. Mamy daną pszenicę, mamy daną e, mieszankę standard. Mam tutaj przygotowany miks ziarenek. Mamy siemię lniane, także można sobie śmiało ją też zastosować. Także wzbogacamy naszą mieszankę. Tak to sobie wygląda. Rano dostawały go, tak jak i dzisiaj, bo to jeszcze można troszeczkę je oblatać, można zrobić trening. I tak wygląda gotowa mieszanka. Widać, że tutaj wszędzie jest ten burak rozprowadzony.